Myślisz, że tu jeszcze coś pływa? Jak widzieliśmy już trzy... Oj. No nie, PIGSHAD mi się
Oderwał.
oderwał. Kurczę, no.
O. Można w razie czego podpłynąć i go podnieść.
Siemanko YouTube. Dzisiaj znowu z moim kompanem.
Heja!
Dzisiaj mamy challenge. Mamy challenge dzisiaj. Otóż lecimy zawody Royal Baits versus PIGSHAD Junior. Założenie jest takie, że ja łowię pigshadami, Jasiek łowi Royal Baits. Sprzętowo wybraliśmy Jasia Standard, czyli pomarańcza od Abu, Koncept TX2 od 13. Ja dzisiaj Violet Pike, tylko dlatego, że ostatnio jak porównywaliśmy z Jaśkiem, to okazało się, że to jest ten sam blank co pomarańcza, więc można powiedzieć, że łowimy tym samym, tylko w innych kolorach. Plus ja sobie dołożyłem Tranxa 201 od Shimano. I co tu dużo gadać. Niech wygra lepszy. Bawcie się dobrze. Aż mu przypon drży. Rzucaj. Jest.
No, o, ale ładny. Ładny ten.
Ale już upasiony, nie? Wjeżdża. Ino chopaku.
Będzie klątwa.
Nie będzie.
Klątwa, tak. Ale jaki grubasek.
Przestań. O, ale grubaśny.
Fajny taki. Ale mi się poplątały te liczki, zaczekaj. Ale ja nawet nie zdążyłem zsunąć. Nie wyszła sobie. Ale ładny. Mierzy, a Jezu, znowu miarki nie mamy.
Może.
Nie, chcesz go mierzyć?
Jak chcesz, to możemy go zmierzyć.
No to już zmierzymy.
No to dobra.
Czekaj, tylko wytrzepię.
Ale szybciutko, to nie jest moment na trzepanie, tak? Otwieraj tu.
I to.
Tak. Tak mniej więcej, no.
No, tylko.
No.
Około 70, 70.
Tak, 7 dych.
No. Pierwszy ryb. O, ale poszedł, widziałeś, jak popłynął szybko?
No. To jest początek taką plamką.
70 na rozkładzie. Teraz ja na kole. Czy on jeszcze nie... A nie, ty nawet nie przygotowałeś sprzęta. To albo dobry znak, albo klątwa.
Albo klątwa.
Dobra, puść, puść, puść. Będzie się działo. Będą szczupaki. Trzeba było w lewo tam. Tam, Jan, tam. Tam, o. Tam w lewo rzucaj. Tam wtedy złapaliśmy też tego jednego, pamiętasz? O, jest! <laughs> Nie, no co się dzieje w ogóle? O ja, też dobry.
Jeżeli to ten sam.
Nie no, to nie ten sam co ty.
Jest.
Ty, ten jest większy.
No, chyba wszystkie tutaj przepłynęły stamtąd.
Nie wiem, o co kaman, ale... No, fajny.
O nie, no weź.
No weź.
Ty jesteś tym wkurzającym typem.
Dobra, już. Wypiął się.
O, to...
Chyba.
Tak, to. A ty ładniejszy.
Odłóż ten. Weź telefon i miarkę. Pyknij mi zdjęcie wpierw.
No. No. Dobra, jaśniejszy trochę.
Co robisz?
Okej, masz trzy zdjęcia.
Dobra, dawaj miareczkę szybko.
No. No, 72.
No to większy.
No, centymetr chyba.
No, dwa rzuty, dwie ryby.
Ale w świetnej kondycji są, silne. Ale ja myślę, że to jest ostatni, że tak powiem, ostatni moment.
Że
Że tutaj, już się, zaraz już mamy po sezonie, tu już będzie trzeba na głęboką wodę pływać. I szukać przez tam, wiesz.
mogą być tam.
No już jest zimniej, nie? No woda 12 stopni. Jest? Mówiłem, rzucaj tam pięknie, synu. Już ci pomagam, kochany.
Ale rzeczywiście jaki fajny. O, ale ja.
Pokaż, gdzie jest, ale ładny jest.
O. I widzisz, ale farta, że ja tutaj chciałem przyjść. Trzy szczupaki już. Ale jak mi się bije.
Kijem, kijem, kijem. Nie kołowrot, za krótko masz, za mało masz tego. A, brawo.
Czyli one też coś łowią jednak.
Nie, no rojale są bardzo dobre.
No. To
Przytrzymaj, mam ci go wypiąć?
tak. Bo ja się boję.
Dobrze, dobrze. Świetnie. Ale daje słońce, co? Masakra.
Mhm.
No dobra, kochani. Dzisiejszy challenge to tych trzech zawodników. Jasiek łowił. Oczywiście się poplątało, bo jak, nie? Gumami od Korony Fishing. To jest ulubieniec mojego syna. Nie, Jan?
Mhm.
Jan teraz robi za... Ty patrz, osa. Jan robi za kamerzystę. Gumy nazywają się bodajże FET. Na Corona Fishing można je kupić. Bardzo fajne, 17 cm, 65 gram. Generalnie my na szkierach tutaj w Sztokholmie naprawdę mieliśmy fajne wyniki. Zobaczcie, jak jest zmasakrowana. Nie wiem, czy tam Jaś będzie widać to, nie? Ale masek na brzuchu.
Bardziej na brzuchu jest zrobione.
Patrzcie na ten brzuch. Ja nie wiem, czy będzie widać, czy ta ostrość złapie, nie?
Bardziej stąd.
Tutaj. No, patrz. No. Ale generalnie ta ryba ta wyjęła. Ja myślę, że spokojnie z 10 ryb już wyjechało, jak nie więcej. Także naprawdę fajne gumy. Fajnie robione. Jedyne, co trzeba wziąć pod uwagę, jak je zbroimy, to żeby tą wkrętkę dawać pod kątem w górę. Wtedy dopiero guma zaczyna pracować tak, jak należy. Jak się ją da pod złym kątem, wtedy ona się tak dziwnie obraca. Ja łowiłem standardowo moim numerem 1, bardziej w tym barwieniu, Pigshadem Juniorem.
Ale śmiesznie mu nos wyginasz.
No bo on jest w ogóle, patrzcie też jak jest już poszarpany, też już swoje przeżył.
Mhm.
20 cm juniorek 50 gram wagi. Mój najbardziej główny kolor to biały brzuszek i niebieski grzbiet. No tu też widać, jak jest poszarpany. Taki must have w pudełku dla mnie. Zawsze przy mnie. I naprawdę od paru sezonów zawsze dające ryby. Także dzisiejszy challenge. FET od Korony i PIGSHAD Junior od Strike Pro. Łogiń. Jest. Oj, fajny. No.
Zobaczyłem. Ona jest już nad wodą, ale i tak się woda wróci. O nie, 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 nie.
Co?
O no, no. Nie wiem, gdzie zaraz. O, utopił się.
O, to nawet i dobrze.
Nie, wyciągnę.
Trzymaj go w wodzie. Poczekaj, popatrz.
No, to szada wyciągnąć.
O.
Będzie się mocno plątać.
I trzymaj tak jak trzymasz. Uważaj, uważaj.
Czekamy od razu, czy chcesz zdjęcie?
Nie, nie, wypinamy go.
Czyli zawalam, tak?
No pokaż go, no. No, wypuść go od razu. I popłyń. Hej do.
No to są jakieś jaja.
<laughs> Do jutra jej nie ustawisz.
Jest dobrze?
<laughs> Nie jest do... No dobra już. O, będzie! Nie. <laughs> O.
<laughs> Dobrze jest.
Tak zjedzie. Dobra. <laughs> Dobra, kochani. Dostaliśmy Przegraliśmy. Można powiedzieć, że przegraliśmy obydwoje w dzisiejszym challenge'u. Dlatego, że mieliśmy mega szczęście i zgubiliśmy kotwicę.
No.
Potem zerwał się wiatr, tak wiało, że zapasowa kotwica kompletnie nas nie trzymała, także nie było szans w ogóle, żeby łowić. Ale generalnie i tak fajnie, 4 szczupaki wyjeżdżają, plus jakieś tam niezacięte branie, jakieś tam odprowadzenia. W dzisiejszym challenge'u wygrał PIGSHAD, co nie zmienia faktu, że obydwie gumy są bardzo efektywne i bardzo efektowne, skuteczne. I na pewno warto obydwie mieć w pudełko. Jan, jak Ci się podobało?
No fajnie było. Trochę według mnie było zbyt duży wiatr, ale fajnie się bardzo bawiłem. Też dość mało było ryb, ale i tak lepsze to niż bycie w szkole.
No. Lepiej w najgorszą pogodę na zero, na rybach niż w pracy i w szkole, nie?
No.
Także tym akcentem kończymy. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, komentarz dla zasięgu. Jak macie jakieś pytania, walcie w komentarzach, chętnie odpowiemy. Także mam nadzieję, że się podobało. Jeśli oglądaliście do końca, jest nam turbo miło. Trzymajcie się. Do następnego.
Pa!